Cześć, jestem Krzysztof Janik, maratończyk i przedstawiciel angielskiej wyczynowej firmy TORQ. Chciałem dzisiaj kilka słów powiedzieć o nawadnianiu i odżywianiu w warunkach lata. Nie wiem, czy wiecie, że gubicie podczas intensywnego wysiłku latem, jak jest ciepło, około półtora litra płynu, czyli wagi, na godzinę. To jest mniej więcej dziesięć procent utraty wydolności związanej z tym. Oczywiście na drugą nogę potrzeba nam energii. TORQ ma taki produkt, gdzie łączy energię z nawadnianiem. To jest jak dwie strony jednego medalu. Żeby mieć medal, który ma dwie strony, na mecie być szczęśliwym, musisz się nawadniać i odżywiać naraz. Pakujemy do tego wora naturalną maltodekstrynę i fruktozę, która rozmieszana w pół litrze wody daje sześcioprocentowe I Z O. Jednocześnie w tym pół litra jest adekwatna dawka elektrolitów. I to pozwala Ci się nawadniać, nie gubić wydolności z powodu odwodnienia i doładowywać swoją energię, którą masz naturalnie w glikogenie, w takiej ilości, jakiej dzisiaj na świecie maksymalnie można załadować. To jest dziewięćdziesiąt gram węglowodanów na godzinę, to daje trzysta pięćdziesiąt kilokalorii. Strasznie się to łatwo rozpuszcza. Worek, w środku jest miarka. Dwie takie miarki sypiesz do bidona. Cztery ruchy i jest rozpuszczone. To się cudownie prosto rozpuszcza. Dla biegaczy, to jest dla kolarzy, sypiesz to samo do jakiegoś pojemnika, mieszasz po nasypaniu widelcem, cztery ruchy, jest rozpuszczone. Ja używam Softlaska Salomona, bardzo dobrze się sprawdza. Przelane, pach, zakręcone. To znika w ręce, jak pijesz. Cudownie się używa Softlask Salomona. Możesz też na dłuższą wyrypę sobie użyć nasze metalowe pojemniczki z aluminium. Tutaj wchodzi dwie łyżeczki, czyli jedna dawka. Jeżeli naprawdę jest lato i naprawdę się ścigasz albo na, intensywnie trenujesz, musisz dbać o to, żeby mieć nawodnienie i energię z zewnątrz, więc pij tyle, ile tracisz. Półtora litra to jest średnia. Nie każdy jest w stanie tyle wypić, ale przynajmniej się staraj, to przynajmniej będziesz miał mniejszą stratę. Będziesz lepszy w stosunku do konkurencji. <clears throat> Twój trening będzie bardziej efektywny. Na krótki możesz sobie odpuścić, ale zaraz po energii możesz traktować jako podstawową regenerację, żeby się nawodnić i uzupełnić energię. A w warunkach zawodów niestety trzeba pić.
Trzy takie bidony na godzinę to jest dawka, jaką w warunkach lata powinniśmy przyjąć, żeby mieć full energii i full elektrolitów. Taki worek starcza na czterdzieści pięć bidonów, czyli wychodzi trzy siedemdziesiąt za bidon. Żadna cena. Najlepszej, naturalnej energii i elektrolitów. Pełne, cała piątka podstawowych elektrolitów jest w środku. Tyle, ile sportowo potrzebujesz. Powodzenia na treningu i do spotkania na zawodach. Czołem.